Teraz naruszę pana, co przyjadę panu do palca i to będzie.
Wykonywania poleceń.
Ja pana poinformowałem, że trwa czynność legitymowania, tak?
Że co? Chcę się załatwić. Prosiłem pana o pomoc, skoro mój opiekun został zatrzymany tam, to ja pana prosiłem o pomoc, niech pan mi wskaże.
Przecież ja bym pana nawet zaprowadził do tej toalety, proponowałem to 30 razy.
No to zaraz, to dobra, idziemy.
No.
A dobrze.
To idziemy.
Idziemy, dokończymy zaraz czynność
Do ubikacji.
Do ubikacji.
legitymowania, idziemy.
Do ubikacji.
Przez drogę wszystko załatwimy. Idziemy z panem do toalety, dokończymy czynność legitymowania po drodze.
Do ubikacji.
Nie ma sprawy. Tak.
No to idziemy na spacerek, ale ja jestem opiekunem tego pana.
Dobrze, pan się... Dobrze, ale ja się panem opiekuję, a pan będzie obserwował.
No to Nie, nie, ja panu nie wierzę. Policji niestety nie wierzę, no.
O, a bardzo szkoda.
Bo zatrzymujecie bezpodstawnie i...
Dobrze, ja pana zaprowadzę do toalety.
Czego pan? Mogę to?
Oczywiście, nie ma najmniejszego problemu.
To bardzo proszę bardzo.
Mógłby pan na sekundkę się odsunąć, pan mi poda dane po drodze, to przy okazji
Nie.
Ale na
tak.
Ale do toalety idziemy.
chwileczkę, jaki warunek? To jest warunek, że jak podam panu dane, to się załatwi, czy jak?
Nie sądzę, nie jest żaden warunek. Pan oczywiście i tak, jeżeli pan ma taką potrzebę, nie ma problemu. Natomiast tak jak mówię, czynność
Słuchajcie, prawdopodobnie teraz w Warszawie jest kradzione ileś samochodów. Prawdopodobnie gdzieś się dzieje rozbój. Prawdopodobnie popełniane są różne inne przestępstwa. W tym momencie pięciu policjantów, pięciu, odprowadza Leszka na wózku do toalety.
nie,
Ja się pytam, panie Brudziński, taką pan policję szykuje nam na następne 4 lata? 5 policjantów idzie do kibla z moim kolegą Leszkiem. Jeszcze
nie ma problemu. To tak, kontynuując, telefon
idziemy.
albo ten zmienia, a dobra.
<laughs> Szybciej! <laughs> Słuchajcie, Leszek zwiał. <laughs> Ja pierdzielę.